Czołem graciarze i gratownicy. Witam Was w te ostatnie letnie chwile. Dzisiaj będzie o Lancii Kappie. Ale nie tak jak to niektórzy tak sztywno z katalogu, jakie osiągi, o tym też powiemy. Ale opowiem Wam o tym, że taka Lancia, która ma 27-26 lat, bo tyle mniej więcej one mają, jest doskonałym samochodem, żeby dzisiaj, w 2023 roku pojechać na wakacje. I nie to, że tam gdzieś nad Zegrze 23-30 km od miejsca zamieszkania, ale ja zrobiłem grubo ponad 1000 km i powiem Wam, to były bardzo mile spędzone kilometry. O Lancii, o tym konkretnym egzemplarzu już troszeczkę Wam opowiadaliśmy. Jeżeli poszukacie nasze archiwum, zobaczycie, że kupiliśmy, a raczej dostaliśmy taką Lancię kilka lat temu właśnie w Krakowie i to był bardzo miły moment, z tego względu, że wtedy Lancia jeszcze tak pasowała nam do ogólnej koncepcji, ale potem jak tych samochodów włoskich, tej fajnej włoskiej motoryzacji zaczęło się robić dużo więcej, to ta oferta, ten przekrój przez tę włoską motoryzację mamy naprawdę ciekawy i jestem bardzo dumny z tego, że mamy i jakieś malutkie, nie wiem, Cinquecento, no Cinquecento niektórzy prawie, że powiedzą, że jest polskie, ale to jednak jest Fiat. Mamy też fajnego Fiata Coupe, mamy Lancię, mamy Alfy i to jest fajne. Lancia Kappa, jak wszystkie modele Lancii, swoją nazwę bierze z alfabetu greckiego. 10. litera Kappa. Zapis zwykłe K, no ale wiecie, każdy, kto kocha włoskie samochody, wie, jak użyć tej nazwy, tej litery. Lancia znana była przede wszystkim z tego, że w Polsce dostarczała samochody dla Urzędu Rady Ministrów do tego stopnia, że by nie płacić autoryzowanym stacjom obsługi, to mieli własną stację obsługi, która ogromną flotę tych pojazdów obsługiwała. Kappa nie była pierwszym modelem, który był używany przez polski rząd. Dlaczego w Polsce zdecydowano się właśnie na Lancię, a nie tak jak w większości rządów, że to były jakieś limuzyny BMW, Mercedesa, takie bardziej prestiżowe? Fiat w latach 90. bardzo mocno zaangażował się w polski przemysł i jedną z tych rzeczy, które były w umowie zapisane, że polski rząd w zamian za to, że Fiat zainwestuje u nas dosyć spore pieniądze, będzie też doceniany. I między innymi właśnie samochody rządowe były brane z palety Fiata. No powiecie, Fiata, nie Lancii, ale doskonale wiemy, że koncern Fiata wtedy, bo dzisiaj to jest zupełnie co innego, Stellantis to jest połowa marek, które prawie że można spotkać na polskich ulicach. Wtedy koncern Fiata to był Fiat, Lancia i Alfa Romeo. Później dołączył jeszcze Abarth, no ale Skupmy się na tej najważniejszej, najbardziej prestiżowej limuzynie, czyli na Kappie. Kappa była odpowiednikiem, powiedzmy, Mercedesa klasy E albo BMW piątki za cenę zdecydowanie mniejszego modelu, czyli mieliśmy komfort, wygodę, ilość przestrzeni, jak w Mercedesie klasy E, za cenę Mercedesa klasy C, czyli tak naprawdę dużo bardziej korzystnie. Zakładam, że negocjując tak wielki kontrakt, to te samochody były tak naprawdę kupowane jeszcze taniej. Pierwsza połowa lat 90. to tak naprawdę początki kapitalizmu w Polsce i na naszych drogach przede wszystkim królowały polonezy, duże Fiaty, maluchy i to, co udało nam się ściągnąć używanego z zachodu. W większości były to mocno zdezelowane samochody, które i tak dla wielu były bardzo dobrą alternatywą, jeżeli chodzi o prawie nowego Poloneza albo nowego Malucha. Jeżeli chodzi natomiast o sprzedaż nowych samochodów, to zarówno Mercedes, jak i BMW, nie wspominając Audi, to tak za bardzo nie miały co sprzedawać, były to potwornie drogie samochody. Pamiętajmy, że samochody, które były montowane w naszych fabrykach, nie miały cła, miały mniejszą akcyzę i to sprawiało, że one były dużo bardziej atrakcyjne, dlatego Fiat Uno i tego typu samochody królowały. Taka Lancia, która pojawiała się w okolicach ulicy Wiejskiej, no to było coś znacznie lepszego. Wcześniej Temy, które zastąpiły, wiecie co zastąpiły Temy, co było przed Temami, pamiętacie? Napiszcie w komentarzach, czym kazał jeździć premier Pawlak swoim ministrom, bo to była bardzo ciekawa historia, kiedyś na pewno o tym opowiemy. Ale dzisiaj mówimy o limuzynie rządowej, o limuzynie, która bardzo często przemykała. Ja mam też wspomnienie, to był 95 rok, pamiętam takiego młodego Brykałę, 20 lat wtedy miałem, taki byłem strasznie napalony na samochody. Każdy samochód, który widziałem, to w ogóle pochłaniałem go z każdej strony. Jak jechałem na zdjęcia, to nie było tak jak dzisiaj, że a, nuda, następny, Maybach, znowu coś takiego. Wtedy wszystko, co nie było Polonezem, co nie było Fiatem Uno, co było magicznym autem, taka Lancia była dla mnie przepustką do prawdziwego świata. Pamiętam, jak jeździliśmy taką Lancią w kolorze błękitnym, 95 rok, na ulicach królują szare, brzydkie, nudne samochody i taka Lancia. Powiem Wam tak trochę w tajemnicy, nikomu nie mówcie, ale jeżdżąc taką Lancią, mogło się zaparkować na środku chodnika pod domami centrum, gdzie jest absolutny zakaz parkowania, wjechać gdziekolwiek, a policjanci albo udawali, że cię nie widzą, albo ci salutowali. I to było ta magia właśnie posiadania Lancii Kappy, samochodu zarezerwowanego dla wyższych sfer. Dzisiaj Nasz rząd, nasi ministrowie jeżdżą zwykle siódemkami, jeżdżą jakimiś Audi. Warto też wspomnieć o tym, że to jest dosyć unikatowe auto, bo od 1994 do 2001 roku wyprodukowano niewiele ponad 110 tysięcy sztuk. To mniej niż to połowa tego, co wyprodukowaliśmy Warszaw, że już nie wspomnę o innych samochodach, które produkowaliśmy w naszym kochanym kraju. Mówimy 110 tysięcy, że to nie tak dużo, ale wiecie, następca tej Lancii, Lancia Thesis, też piękna limuzyna, piękna włoska linia, nawet bym powiedział, że dużo bardziej oryginalna, wyprodukowana została tylko w 16 tysiącach egzemplarzy i moim zdaniem to była ostatnia limuzyna Lancii, bo potem znowu była Thema. Wiecie, jak wyglądała ostatnia Lancia Thema? To był tak naprawdę Chrysler 300C, który miał zmienioną atrapę, napisane Lancia i to wszystko. Dodajmy do tego, że to był w ogóle taki miszmasz z tego względu, że pod maską był jeszcze silnik Mercedesa, czyli mieliśmy Chryslera, pod maską mamy silnik Mercedesa, a na masce znaczek Lancii. 5 cylindrów i to jest właśnie fajne, bo ten silnik zupełnie inaczej brzmi. Daleko mu do rzędowych szóstek czy V6, ale ma taki fajny, charakterystyczny gang, trudno pomylić to z czym innym. Tutaj mamy jednak tę wersję wzmocnioną, oznaczoną trzema literkami V i S. Ona ma już 155 koni. Ale te silniki pięciocylindrowe były też dostępne w wersji 2.4. No i wtedy już było 175 koni. Było też, jeżeli chodzi o rośnięcie tego silnika, było Busso, czyli V6, 202-207 koni w zależności od wersji. V6 3-litrowa wcale nie była najmocniejszym silnikiem. Od niej mocniejsza była, uwaga, jedyny czterocylindrowy silnik, ale za to 205 koni, czyli dwulitrowe turbo z 4 cylindrów, 16 zaworów, 205 koni. Najmocniejszy silnik 225 koni, uzyskany z 5 cylindrów, ale dokładnie z takiego silnika, czyli 5 cylindrów, 20V, 2 litry, do tego turbosprężarka i 225 koni. I wiecie, te silniki bardzo dobrze znane były nie tylko z Lancii, ale uwaga, z tego co bardzo kocham, z Fiata Coupé. Prawie wszystkie były stosowane w Fiacie Coupé i taki Fiat Coupé z tym najmocniejszym silnikiem to był kawał samochodu, był bardzo szybki, nazywano to go takim cichociemnym Ferrari. Skończmy z tymi związkami między markami włoskimi, skupmy się na jeździe, zamknijmy maskę i zobaczmy, Jak jeździ Lancia. Zatem ruszamy i to, co jest we wszystkich Fiatach, co ja bardzo lubię, czyli nie musimy pamiętać o włączonych lampach. One same nam się zapalają. Tak mamy w Cinquecento i prawie w każdym Fiacie. Ruszamy. 9,2 do setki. Oczywiście gdybyśmy byli na autostradzie, bo po mieście możemy sobie najwyżej zmierzyć przyspieszenie do 50 km na godzinę. Ale wiecie, w takich samochodach ważne jest, żeby płynnie jeździć, natomiast nikt nie będzie się nimi ścigał. Od ścigania są troszeczkę inne samochody. 7,2 w topowej wersji, czyli 2 sekundy można było jeszcze urwać. Pamiętajmy, 155 koni, a tam mamy 225 koni, czyli dosyć spora różnica, zarówno jeżeli chodzi o moc, ale także jeżeli chodzi o przyspieszenie. Lancia uwielbia płynną jazdę, idealnie wszystkie dziury warszawskie tłumi i sprawia sporo przyjemności nie tylko pasażerom z tyłu, bo pamiętajcie, limuzyny to jednak są tymi samochodami, gdzie najważniejsza jest tylna kanapa. Ale tutaj kierowca ma ogromną przyjemność. Poruszamy się we współczesnym ruchu drogowym, dookoła mamy samochody, natomiast prowadząc Lancia Kappę nie mamy jakiegoś wielkiego dylematu, czy da się jeździć starym samochodem. Ja wiem, 25-27 lat to nie jest jeszcze taki wiek, że to mówimy stary samochód. Do niedawna 25 lat wystarczyło, aby samochód był określany mianem zabytku. Ale tutaj mamy wszystko, czego potrzebuje kierowca. Mamy czytelne zegary, mamy komputer, mamy automatyczną klimatyzację, radio schowane, bo schowane lepiej, żeby nam się nie świeciło. I moim zdaniem to jest takie absolutne minimum, jeżeli chodzi o prowadzenie samochodów mamy. Lancia kiedyś, można powiedzieć, była znana przede wszystkim z produkcji samochodów typowo sportowych, takich, które osiągały bardzo dobre wyniki w motorsporcie. Delta, Stratos wcześniej, to były auta, które prowadziły się cudownie. Nie inaczej jest w Wielkiej Kolumbrynie, czyli w Kappie. Tutaj układ kierowniczy, jeżeli tak sobie stoimy na miejscu, to on tak łatwo nie chodzi, ale za to przy większych prędkościach mamy taką ogromną kontrolę nad tym samochodem. Kierownica z kierowcą i z jezdnią stanowi jedność i uwielbiam to, jak jedzie się troszeczkę szybciej, kiedy pokonujemy łuki, stanowimy taką jedną bryłę i to jest fajne i to jest właśnie to, czego brakuje mi w niektórych samochodach.
W nowszych samochodach niestety zamiast wielu takich cudownych rzeczy, jak właśnie jedność kierowcy i samochodu, mamy masę systemów, które nam będą przeszkadzały w prowadzeniu samochodów. Ja jestem jeszcze z czasów, kiedy, no ja wiem, uczyłem się na Polonezie, zdawałem prawo jazdy na Polonezie, tam nie było niczego takiego. Ale dzięki temu nauczyłem się, że jeżeli zmieniam pas, to moim obowiązkiem jest kontrola lusterka i jak jest pusto, to ja mogę przejechać. Dzisiejsze samochody mają pełno systemów i to one kontrolują i to one decydują, czy możemy, czy nie możemy. Jeżeli widzę daleko samochód i widzę, że on tak naprawdę zwalnia i spokojnie zdążę zmienić pas, to system niekiedy może nam powiedzieć, że nie. Tak samo pasy. Wiecie, w Polsce te pasy niekiedy są namalowane jakkolwiek i wiele tych wszystkich lane assist i tych wszystkich systemów, które kontrolują prostą drogę, niestety nie działa w naszym kraju. A dobry kierowca, który widzi drogę, który wie, kiedy trzeba skręcić, moim zdaniem przechodzi powoli do lamusa. Dzisiaj ważniejszą rzeczą jest to, że samochód ma nad nami kontrolę, a my nie musimy się tym przejmować. Mówiłem o osiągach, o tym, jak samochód szybko jeździ, ale ja powiem tam o moim osiągnięciu, czyli o tym, że udało mi się na 70-litrowym zbiorniku paliwa przejechać 700 km. Średnia z trasy 9,8. Jeżeli idziemy w granicach 120 km na godzinę, to spada do 8 litrów, nawet 7,9 udało mi się raz przenieść. Natomiast jazda po mieście, czyli taka w takim korku, czyli to, co było na samym końcu trasy, no to około 12 litrów. Więc moim zdaniem, jak na dzisiejsze warunki, jak na wielkość, jest zupełnie nieźle. Bagażniczek. Możemy go otworzyć albo kluczykiem, albo specjalnym guziczkiem w schowku, elektrycznym oczywiście. Limuzyna dla ministra. Kawał bagażnika. Ja wiem, że wymarzonym samochodem na wakacje pewnie dla wielu osób jest kombi SUV. A ja w tym roku na przekór wybrałem sedana i muszę Wam powiedzieć, że nawet przez chwilę nie żałowałem, bo wielkość bagażnika jest imponująca i wszystko bez większych problemów się tutaj zmieściło. I tak naprawdę miałem jeszcze dużo miejsca, więc kupiłem kilka fajnych prezentów i wszystko wróciło bezpiecznie do Warszawy. A dzisiaj zamykamy. Lancia i Polska. Moim zdaniem bardzo takie dwie ważne rzeczy dla nas. I chciałem Wam o jeszcze jednej rzeczy powiedzieć, bo tak sobie przed chwileczką tak kombinowaliśmy, kombinowaliśmy i wyszło, że w chwili obecnej wszystkie modele Lancii produkowane są właśnie w Polsce. I może właśnie to, że Lancia była wybrana kiedyś na limuzynę, którą jeździli najważniejsi ministrowie w naszym kraju, to może właśnie efektem tego jest to, że dzisiaj wszystkie modele Lancii są właśnie produkowane w naszym kraju.
Myślę, że tym optymistycznym akcentem zakończymy historię Lancii. Nam pozostaje zaprosić Was do subskrybowania naszego kanału, zakupów w naszym sklepiku. No i zobaczcie, nie było dzisiaj poloneza i znowu jest polonez na koszulce. Może być to również na Waszej koszulce albo na plakacie, na czymkolwiek, co kupicie. Jest też Patronite, gdzie zachęcamy Was do wspierania, a za tydzień znowu będzie bardzo fajna gratka dla wszystkich gratowników, graciarzy. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia i bądźcie z nami.